A ja witam wszystkich na moim kanale i przychodzę do Was oto z takim tutaj miksikiem. I mamy kilka zdrapek po 5 zł, do tego taki wachlarzyk po 10 zł, jak i za 20, no i portfel za 3 dychy, co nie? I jak zawsze oglądajcie, podziwiajcie i bawimy się. Jedziemy z drapingiem. A na dzień dobry Vegas za 5 zł. Co nie? Opa, to był niechcące szturchnięcie kamery. Ok, zdrapka z numerem 2. A w ruletce mamy taką oto liczbę. Mamy liczbę 8, u góry mamy 6. Na samym dole mamy 17, po prawej troszeczkę 3, całkiem na prawo 26, na lewo 21. I gra pierwsza ma takie oto symbole. Gra druga takie symbole. Trzecia takie i zdrapka. Prezent. Fajna zdrapeczka z numerem 2. No i zajrzyjmy, co się kryje w niej. A mamy tak. W wygrywających liczbach 34, 1, 17, 2, jak i 22. Ok, i mamy tak. 19, 6, 12, 26, 28. W następnym rządku 16 liczba o numer 27. Nie ma. 3 również o numer. 33 również o numer. I co mamy w tych oto niebieskich paczuszkach? 14 numer, 32, 18 o numer, 4 nie ma, 20 nie ma również. A na deser mamy 3 bonusy. I tak mamy. No okej. Liczba 19, 18, na samym dole 4, 8, po prawej 26, po lewej 19. Wygrana. Cudownie. Sprawdźmy, jakie mamy jeszcze tutaj u góry symbole. Różne, różne, gra trzecia, różne symbole, gra czwarta, różne. To co, zajrzyjmy, co nam 19 da, a mamy 5 zł i zdrapka na prawo. Cudownie. Następnie mamy premia, 7 gier.
I symbole. Podwójne symbole. Tego potrzebujemy. Wszystko różne do tej pory. Poleciała. Następnie mamy obok 33, 1, 7, o numer 2, o numer 17. Nie ma. 29, 19, nie ma. 12, nic nie ma. O numer 18, 4, nie ma. W niebieskich paczuszkach 20, 14, 32, 23, 26, nie ma. I u góry 3 bonusy i pierwszy bonus daje nam kwiat, serce i od dołu. Trzy różne, trzy różne. Wszystko różne. I mamy tak. Pierwsza liczba 29, 42, 25, 23 o numer, 27 nie ma, 34, 43 za wysoko, za wysoko, 15 już lepiej trochę, 38 jeszcze za wysoko, pod spodem 6, 32 nie pasuje, 19 również nie, 4 nie widzę takiej liczby, 11 nie pasuje. I mamy tak 24, 9 o numer, 28 nie ma, 14 również za wysoko i 36 nie ma. Czyli zdrapka jest pusta. A tu jest, dobra, widzę M i S. Dobra, bonus. I żetony nas interesują. Takie żetony musimy wydrapać tutaj, jak tu na dole są. Gra czwarta, brak żetonu. Gra piąta, szósta również brak. I gra dziewiąta, nie mamy żetonu. Nie ma, do gra 12 nie ma, a w bonusie kostka z numerem, z oczkami takimi nie ma. A mamy 32, 35, jakże blisko, 37, cudownie, 28, 1 i G. Ok, następnie mamy 29, liczba 3, liczba 12, liczba 6, liczba 39. O numer. Ok, dalej zaglądamy, co tutaj mamy. 31, o numer. 23 też było numer. 21 też jest o numer.
9, 17, nic z tych rzeczy. I na dole 2, za nisko. 27, również nie pasuje. 33, 8, nie. I 25, nie. Na lewą stronę. Ok. Mega pensja. Wygrywające liczby. Ok. I mamy tak. 3, 29, 39, 33 i 23. I dało nam 38 o numer 1, 41, 14, nic z tych rzeczy, 27, niżej 16, mega pensja, symbol po raz pierwszy. Do tego mamy liczbę 4. Główna wygrana 250 tysięcy złotych od razu, plus 5 tysięcy co miesiąc przez 5 lat. No, czyli takie dwa symbole chyba. Ok, i otwiera nam furtkę do tego tutaj bonusu. No, to razy to i otwiera nam do tego bonusu. 4, potem jest 13, potem jest 24, następnie mamy tak, 5 numer, 15, 25, 49, 31, 9, 35, 26, 42 i 11. Czyli ta nam otwarła furtkę donikąd. Następnie mamy 46, 16 o numer, 13 nie ma, 12 również nie ma, 31, jest 31, mamy wygraną. Cudownie. Tu jest wygrana pod 31. I mamy tak, 35, 60, o jak wysoko, 34, nie ma, 58, również nie ma, 49, o numer, 38, o numer, 32, o numer, 52, za wysoko, 14, nie ma, 23, 18, 56, 27, 53, proszę bardzo, 47. I na samym dole mamy liczba 30, jak i 43, 36, do tego mamy 25 i 40, a pod numerem 31 schowało się nam 20 zł. Gitara, zdrapka na prawo. A mamy tak, 22 o numer, 31 nie ma. 26 również nie ma. 11 za średniawo. 12 nie. 2 o numer. 1 całkiem za nisko. 25 nie. I 27 prawie, prawie. 14 nie. 5 do tego 10. Jeszcze dwa rządki zostały. 32 20 o numer. 15 33 i na dole mamy 28 o numer. Potem jest 9, a mamy 7, 23 nie ma i 8 o numer. Gra druga, identyczne symbole. I tu mamy w grze pierwszej różne, różne. O, są. Mamy wygraną, zobaczcie. Kółeczka takie, co to jest? A, monety, dobra. Dwie monety się schowały tu. W grze trzeciej, w zdrapce numer 5. Następnie mamy plik, różne, różne symbole. Tu podobne, ale różne. Znowu krążek i pierścionek i walizka. Przejdźmy do gry trzeciej. I mamy tak 6 dych, 200 zł, 50 tysięcy, 30 zł, 100 zł, 5 tysięcy, 200 po raz drugi, 500 zł, 150, 50 tysięcy i dwa pola, 150 i 2 miliony. Czyli 152 razy było, 200 było dwa razy. Ok, to co, zajrzyjmy, co się schowało pod naszymi monetami. Czyli tu wygraliśmy oto tą sumę. Uwaga, jedziemy i mamy 60 zł. Dobra. A tu 10 za 5 minut, a do tego jeszcze tych dwóch wygranych. A ja dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się i widzimy się w następnym filmie. Hej!
Comme autrefois, si l'on s'aimait à ce